Witam wszystkich, wy jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor, ja nazywam się Rostik. W ostatnim filmiku spytałem u was, czy będą wam się podobać takie filmiki, w których będę opowie- opowiadać o każdej z pozycji w moim portfelu inwestycyjnym i dużo osób powiedziało, że tak. Także od dzisiaj zacznę taką serię filmików i w każdym będę opowiadać o jednej spółce, która znajduje się w moim portfelu inwestycyjnym. Także proszę, zacznijmy. Wszystko wam będę pokazywać na takiej stronie, która nazywa się Simple Safety Dividend i jeżeli ktoś chce link do danej strony, to proszę znajdziecie w opisie pod danym filmikiem. No i dana strona bardzo fajnie pokazuje wszystkie spółki, które są w naszych portfelach inwestycyjnych. Tak, wy wpisujecie są swoje tylko na przykład nazwy, nazwy spółki, tak, ilość akcji, no i przeciętny koszt, średnią cenę zakupu danych akcji, a reszta da, takie dane to już dana strona pobiera sama i pokazuje wam, wam, nam, mi dużo informacji o każdej z pozycji. Ogólnie moje portfolio jest warte teraz na siedemnaście prawie tysięcy siedemset dolarów, no za dzisiaj wzrosło o dwa przecinek osiem procent. No ale nie o tym będę rozmawiać, no a chcę powiedzieć wam, że tutaj pokazuje mi, że posiadam dwadzieścia gospodarstw, no to w sumie to tak mi z języka angiel-, angielskiego tłumaczę, no ale dwadzieścia spółek posiadam. No i pierwsza spółka, o której będę dzisiaj rozmawiać, to jest spółka ABBVIE. Ogólnie posiadam sześć akcji danej spółki. Przeciętny koszt zakupu to jest sto szesnaście przecinek czterdzieści sześć nie złotego, a dolara, co prawda, tak? Obecna wartość dzisiaj to jest sto czterdzieści trzy dolara. No a war-, wartość rynkowa w danej mojej pozycji to jest osiemset pięćdziesiąt dziewięć dolarów, co składa niecałe pięć procent od mojego portfelu. Czyli jestem po danej pozycji w plusie na dwadzieścia, prawie trzy procent. Jeżeli naciśnię na daną spółkę, to mi od razu pokazuje takie główne dane. Dochód z dywidendy, czyli stopa dywidendowa danej spółki, tam trzy przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent. Bezpieczeństwo dywidendy siedemdziesiąt, no to dana strona sama tak wylicza, jaki procent bezpieczności właśnie tych dywidendów, czy da, jeżeli na przykład będzie pięć, dziesięć, piętnaście na przykład, no to jest bardzo duże ryzyko, że spółka ABBVIE na przykład, czy inna jakakolwiek przestanie płacić, wypłacać dywidendy. Też kolejny punkt to jest wzrost dywidendy, że ostatnie, ostatnio w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku powiększyła swoje dywidendy dana spółka o osiem przecinek pięć procent. No, kapitalizacja rynkowa jest dwieście pięćdziesiąt trzy miliardy dolarów, także dana spółka jest bardzo wielka w sumie. No tutaj mi pokazuje My Shares, moje portfolio w sumie. To jest tak, że na przykład dana spółka wypłaca mi rocznie trzydzieści trzy dolara dywidendy, to jest kwota co prawda brutto.
No i następne to jest takie krótko o danej spółce. No i też nie będę zaciągać, ale krótko opowiem, co to jest za spółka, tak? No i firma AbbVie została utworzona w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy gigant opieki zdrowotnej Abbott Laboratories, do właśnie daną spółkę Abbott też można kupić na giełdzie, wydzielił swoją markową działalność biofarmaceutyczną, tak? No i wtedy powstała taka część od spółki Abbott Laboratories, spółka ABBVIE, i zaczęła notować się na giełdzie i od tego czasu można było kupić spółkę ABBVIE. No i od momentu właśnie tego dana spółka dużo czego zyskała właśnie na jednym leku i to był prawdziwy sukces, to był preparat Humira. To jest lek przeciwzapalny stosowany w leczeniu zapalenia stawów, łuszczycy i chorób leśniowskiego Crohna, tak? No i ogólnie to dana spółka na danym preparacie, tak, na danym leku zarabia do teraz bardzo duże pieniądze, no ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dana spółka traci prawo intelektualnej własności danego leku, no i od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku inne spółki farmaceutyczne też mogą produkować preparaty Humira. No ale dlatego spółka wie, że tak to będzie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No to dlatego w dwa tysiące dziewiętnastym roku kupiła za ponad osiemdziesiąt miliardów dolarów medyczną spółkę Allergan. No czy to jest, czy to był dobry zakup, no to zobaczymy w perspektywie czasu. No ale chcę wam powiedzieć, że nie wiadomo, czy to będzie, czy to są dobre powody na to, żeby kupować akcje spółki ABBVIE, no bo wszystko będzie zależeć od tego, czy będzie wytworzony jakiś preparat, który stanie takim samym na przykład sukcesem jak Humira, no albo jakiś inny lek, czy oni wymyślą, czy nie, no i to wszystko będzie zależeć na wartości akcji ABBVIE. No jeżeli coś będzie takie, no to możemy zobaczyć kolosalny wzrost wyceny akcji, a jeżeli nie, no to coraz z roku w rok będzie malać wartość spółki ABBVIE. No ale ogólnie tutaj z dołu to są też fajne pokazane takie dane, które Wam chcę pokazać. Na przykład w dwa tysiące dwunastym, no historia danej spółki zaczęła się od dwa tysiące trzynastego roku. Tutaj na takim grafiku jest pokazane, że cały czas powiększa swoje dywidendy. Za ostatnich pięć lat to było osiemnaście procent rocznie, a ostatnio to jest osiem i pół procent, to już Wam mówiłem wcześniej. Tutaj też jest napisane, że nieprzerwany pas dywidendy to jest dziewięćdziesiąt osiem lat, lat. No ale Oczywiście to dlatego, że pokazuje nam historię spółki Abbott Laboratories. No, dana spółka już ma prawie sto lat, tak? No i cały czas wypłaca dywidendy swoje. No a ogólnie to od dwa tysiące trzynastego roku, no i też nieprzerwanie w sumie cały czas ich powiększa. Też jest pokazane tutaj, że spółka wypłaca dywidendy kwartalnie w lutym, maju, sierpniu i listopadzie. Rocznie na jedną akcję wypłaca pięć przecinek sześćdziesiąt cztery centy. trzynastego, trzynastego października była ostatnia dywidenda. No i tutaj też pokazane, jak no tam kwartalnie, tak, ile w kwartał wypłacała dywidendy i tutaj też możemy zobaczyć, że od razu no, w tym roku już kolejna dywidenda powinna być powiększona, no ale w sumie zobaczymy. Następnie tutaj jest taka pokazany, pokazany grafik, że średnia stopa dywidendowa danej spółki za ostatnie pięć lat to było cztery przecinek siedemdziesiąt osiem procent. No, obecna stopa dywidendowa niecałe cztery procent, co nam może mówić o tym, że dana spółka jest przewartościowana, tak? No ale wskaźnik P na I jest dość niski, niecałych jedenaście, co na przykład jest średnio taki jak za ostatnie pięć lat. I dla tych osób, co rozumieją, co to jest wskaźnik P na I, Price to Earning, to P na I spółki AbbVie niecałe jedenaście, a u całego sektoru to jest niecałe siedemnaście, co nam może mówić, że spółka jest jednak po danym wskaźniku niedowartościowana. Też, też nam pokazuje za ostatnie pięćdziesiąt dwa tygodnie, jaka była wartość spółki AbbVie. No i tutaj najmniejsza wartość to było sto siedem dolarów, no a największa to sto siedemdziesiąt cztery, czyli obecna wartość jest tak po środku. No i ogólnie tutaj jest też pokazane na przykład ile procent payout ratio, czyli ile spółka wypłaca w formie dywidendy. Tutaj też nam pokazane, że pro, procent zysku wypłaconego jako dywidenda, tak, dany jest wskaźnik. W przypadku biotechnologii to dana strona nam preferuje i pokazuje, że najlepiej to by było minus, no mniej jak pięćdziesiąt procent, czyli na przykład spółka zarobiła no na przykład sto miliardów dolarów, to wypłaca tylko na przykład czterdzieści dwa miliardy w formie dywidendy, no a reszta niecałe prawie sześćdziesiąt miliardów reinwestuje w swój biznes, na przykład no, może kupić inne jakieś farmaceutyczne spółki, tak, no albo może inwestować w produkcję jakiegoś leku. No tutaj też nam pokazuje na przykład zysk na akcję, że z roku w rok Powiększa się on i to bardzo fajnie widocznie też na danej stronie. W dwa tysiące trzynastym roku, kiedy zaczęła notować się na giełdzie, to na jedną akcję zarabiała trzy przecinek czternaście dolara. No to za ostatnie dwanaście miesięcy zarobiła trzynaście i dwa, a za następne dwanaście miesięcy zarobi trzynaście i cztery dolara, co jest jednak, jednak wzrostem, tak? Nie ma spadku sprzedaży na przykład też. Tutaj nam pokazuje już w procentach z roku w rok, jak się powiększa sprzedaż. No i tutaj nam też pokazane akcje w obrocie, tak? Bo niektóre firmy e, mogą na przykład e, zwracać pieniądze, nadwyżki gotówki swoje, tak? Kupując swoje własne akcje z rynku, tak? Czyli powiększa waszą, wasz udział w danej spółce, tak? No i w sumie bardzo fajnie, bo od piętnastego roku do na przykład do dziewiętnastego włącznie akcje w obrocie ca-, cały czas, ilość akcji w obrocie cały czas malała. No ale w dziewiętnastym roku, dziewiętnastym roku możemy zobaczyć wzrost w sumie, tak? No tam nawet więcej chyba jak na dziesięć procent. No ale w sumie to dlatego, że w dziewiętnastym roku, przypomnę Wam, spółka kupiła inną spółkę za dziewięćdziesiąt miliardów. No i możliwe dlatego potrzebowała gotówki, której nie miała, no i tak się można powiedzieć zapożyczyła w inwestorów. Tutaj też jest pokazana całkowita sprzedaż w miliardach, tak, ta też cały czas ta sprzedaż rośnie, co nie może nie cieszyć. No a już takie ma, jaki, jaki jest dług netto do EBITDA, czy dług netto do kapitału, no to już nie będę Wam pokazywać, bo myślę, że większość inwestorów, które mnie oglądają, są jednak początkujący i, no, i nie rozumiem do końca, co to znaczy, tym bardziej w takiej farmaceutycznej spółki AbbVie. Mam nadzieję, że Wam dzisiejszy filmik się spodobał. Jeżeli tak, to proszę o pozostawienie łapki w górę. Jeżeli macie jakieś sugestie, proszę napisać w komentarzu. No a na danym momencie to pa pa.